No, dobra. To skocz później na Forsaken Plains, nie? Jak już ten. Dobra, pięć tysięcy siedemset to na trzy bufy chyba starczy mi tego. tysiąc za dziewięćdziesiąt pięć powinno być mniej więcej, nie? Około. Dobra, skoczymy sobie tu. Dla mnie najbardziej pamiętliwą miejscówką jest yy, to, ta wyspa P I, tak? Tam, gdzie są te dinusie. Setki godzin tam spędziłem i pełno leveli się powbijało. Tylko że yy, daj W W. O, Forgotten, cześć. Nie wiem, czy jesteś na, yy, na live'ie. Na Origin grałem na mainie E E-kiem. Yy, miałem siedemdziesiąty dziewiąty level i P S-em, i tym E S-em yy, też siedemdziesiąty dziewiąty. Okej. Literki, literki. Widzicie? To jest ten antybot. Trzeba klikać, bo za to można bana dostać, jak nie wyklikacie. Dobra, udało się. Elven Elder. Czyli ten buffer od elfów tych białych. Idziesz z nami, Forgotten? Do tego G C? A, że za wysokie progi. Dobra. Nie wiem w sumie, jaki masz level. Cześć Szczuri, o. Cześć Szczuri, cześć Vivi. <laughs> Ja Szczuri przeczytałem i powtórzyłem. Siema, siema. Tak, Iwa Saint, tak, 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 tak. Ja zawsze operuję tymi klasami z drugiej profy. Jakby. I później tylko levelem jakby sugeruję, że to już jest taki ten, ten trzecia profka, nie? Żaba jest S E. Tutaj biegnie właśnie. Żaba jest S E. O, Garden of Viva to mi się kojarzy tylko ze spoilem. Tam na noskach jak się C B P, yy, C B P się spoilowało, a później chyba tam na samym dnie Enrie. I Asofę? Enrie na pewno, a Asofę to nie, nie pamiętam, nie jestem pewny. Okej.
A która sześćdziesiąt plus yy, ulubiona? Maliglut, czyli która? Bo teraz nie wiem, o czym mówimy. No S P S jest tu, turbo do tego, do P V P, nie? Do P V E też jak ten, <laughs> jak ma dwie ładowarki, to wtedy może expić też porządnie, nie? Szybciutko. Dobra, zaraz kota zawołam, będziemy tu bufować. Ja bym przeoczył jakiś wpis, a coś ważnego byście pisali, to powtórzcie, nie, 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 nie denerwujcie się, bo ja tutaj nie wszystko mogę ogarnąć, nie? Dobra, o, kota. A, Forsaken Plains. Tak, do, do sześćdziesiąt, tak, na sześćdziesiąt to jeszcze miałem y, zielone moby na tym, na tym spoilu tam chyba jak jestem, nie? To były zielone rzeczy, można było spoilować. Y, bufnij żaba. Bufnij kota. Dobra, jestem zbufowany. W sumie jak Forgotten bufował, mogłem kota zawołać, ale down. Nie pomyślałem w ogóle o tym. Dobra. Questa nie biorę, bo ja tam nie będę raczej spędzał zbyt wielu czasu. A jakby co, to tam u tego kolesia, tego krasnoluda, chyba to krasnolud to się bierze questa. Tutaj. Tu będą nie... A, to są jeszcze zielone. No czekaj, to zabijmy go. O, szoty. Pamiętajcie, że po, po zawołaniu kota trzeba szoty odpalić. Akumena nie mam. By się przydał akumen. Dobra. Dawaj. Coś kurde, co on tak wolno? Dexa ma. Wszystko ma. Dobra, sam muszę zacząć bić, bo widzę, że... Dobra, żaba czujny. A ja się zawiesiłem, zamuliłem po prostu. Ale coś mi się tu nie podoba. Czemu on tak wolno bije? Berka nie ma, wiadomo, ale to tylko Berk by taką różnicę robił? Dexa rzuciłem. Dobra, sam muszę zacząć bić. No mam uruchomione, ale kurde, coś tak mi się wydawało jakoś. O, ci czarni, widzicie? Ten wapiar co przebiegł, to są jedni z silniejszych na tym serwerze. Oni tutaj o te zamki się biją, o te epiki. I jest jeszcze Supreme, jeszcze jest taki Ali. I oni też właśnie z nimi chyba walczą.
O, jest, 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 dobra. Goten to twój main, ten Pepek? Dobra. Tak jest main, gra. Jaki ty masz level? pięćdziesiąt osiem, no to jak za wysokie progi? Chodź tu, ja mam sześćdziesiąt cztery przecież. Jak masz czas, to zapraszam. Dobra. Chodź. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje na czacie. Mm, dobra, tylko low S P S-a. Tak, te, trycy, te trycy, masz rację. Tutaj wszystko, co pożera duże ilości e, shotów, jest bardzo ciężko do, wylewelować, to się zgadza. E, Mateusz, Kruma. O, tu są dla mnie zielone, ale dla kota będą niebieskie. Pójdziemy tam trochę dalej, trochę niżej zejdziemy. Okej. Dobra. Już wracam. Ale tu było wyczyszczone przez łucznika. Dobra. Lecimy. Wracając Kruma. E V, tak, E V się często gra, to ja też. Kruma nie lubiłem nigdy. Kruma praktycznie nigdy, tylko jak spoilowałem te chyba kratory, tak? Kratory, celki dawały. To tylko z tego powodu tam chodziłem. I H S też, no H S też w pewnym momencie, ale to już jest taka lokacja właśnie, zaraz, zaraz do niej dojrzeje, że tak powiem, koło siedemdziesiątego, nie? H S jest. Córki, dla nich grafika jest odpychająca. One są już z takiej epoki, powiedzmy, Fortnite'a, nie? Aczkolwiek grają Minecrafta, ale Minecrafta to wszyscy grają, nie? Tak jakby ta, ta grafika nikomu nie przeszkadza w Minecrafcie akurat. To dla mnie jest dziwne, ja nie lubię Minecrafta. No. Łuki, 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 łuki. Yy, powiem tak. Yy, Z tego co wiem, to sobie radzą, ale no bez shotów raczej grają, albo jak już grają e, z shotami, to to już jest e, w C P ku grają i gdzieś indziej ktoś gdzieś indziej zarabia na to, nie? To jest na takiej zasadzie. Bo nie są w stanie, nawet na perilach, chipshotach, żeby to się sklejało. Tutaj żadna postać, tak jak wcześniej już mówiłem, e, oprócz Polek, żadna postać nie ten. O, wezmę Kubika wam zawołam, żeby pokazać. O, tutaj ktoś ciągnie te chainy. O, o, cztery te. Widzieliście? Kurde, dobrze to słuchać. Dobra. O, tam jest pierwszy ten z tych silniejszych. O, razy trzy mob, a ci ciągają tamte salki. To pójdziemy może tędy. Tam jest taka pochylnia, nie wiem, czy ja do niej dotrę w ogóle, ale pamiętam, że tam kiedyś się farmiło na takiej pochylni. O, tak, tutaj też kupę czasu siedziałem, ale to na niższych kronikach wam powiem. Na C dwa albo C trzy to była ostatnia, ostatnia miejscowa, jedna z takich jak Loa, Kariki, coś, że tam na samo dno się schodziło tam na siedemdziesiątym którymś levelu i ja tam setki godzin siedziałem też. Kurde, ile tam nasiedziałem na C dwa. Okej. A dostajesz expa, Forgotten? Ja nie wiem, czy ci dobrze czytam, Forkuten. Nie wiem, to Q? Żebym ci ten, niku źle nie czytał. Bo jak coś, to mnie popraw. Bardzo dobrze, dobra. Bo tam chyba Q jest, nie? <laughs> Ale teraz dopiero zauważyłem. Okej, dobra. No i spoko. Jest ta pochylnia i tutaj się wyciągało powoli mopki, tu też ze spoilami się siedziało. Zaraz zobaczymy, czy... Bo tu może być, że ktoś tutaj może ciągać, nie? I może farmić. Zobaczymy. I tam jeszcze w prawo się szło, tam za tym winklem. Ale się przypomniała. A czemu tu jest pusto? To moby, dobra. Ej, ale czemu tak późno mi się pojawiły? Co tu się wydarzyło? Options. Na maksa, na maksa. O co chodzi? Są barify. Dobra, weźmy barifa jednego, zawołajmy może. Ich jest pięciu, damy radę? Bez U D? Znaczy mam U D, ale kurde, czy to warto? Będę, nie będę chyba ryzykował. Nie będę ryzykował chyba życia kolegów tutaj. Pójdziemy sobie tutaj, w tą stronę, gdzie barifa nie ma. E, miałem pytać, czy expa dostajesz? O, ten.
Okej. Soldiery, soldiery. Dobra. I pasuje. Tak, łucznicy grają, znaczy nie, łucznicy solo to w sumie nie wiem, jak grają, bo rzadko widuję, ale oni zazwyczaj robią sobie party. Jasne, Forgotten, nie ma problemu. Eee, tutaj sobie możesz w bezpiecznym miejscu zostawić, nie? Bo ja tu będę się kręcił teraz. Skauta, dobra. Mm, ale oni zazwyczaj jeden łucznik zaczyna robić party, bierze sobie eseka, bierze sobie kota, bierze drugiego łucznika yy, i sobie farmi, nie? No ale tutaj kot ciężki wpierdol dostaje. Ej, Barif przyszedł. Dobra, to najpierw pokonajmy tego. Żaba, szykuj się na heala, na kota, bo może tego nie wyciągnąć. Dobra. Dajemy U D. Okej, teraz muszę się skupić. Jest U D. O kurde. Okej. Musimy, do, musimy przy kocie siedzieć, nie? Bo kot stoi nieruchomo teraz. Nie ruszy się. Szkolony jest kot, szkolony. Lepiej niż pies. Ma stać i stoi. <laughs> Dobra, jakoś poszło. Nawet żaba się nie musiał uruchomić za bardzo. Dobra. No, ale te barify będą trochę niebezpieczne tutaj. Okej. To wszystko jest agresywne? Nie pamiętam. Soldiers czy był agresywny? Nie był. Tam jeszcze się chyba schodziło niżej jedno piętro, albo tam w lewo za winkiel i tam były komnaty. Coś mi się takiego kojarzy tutaj. Dobra. X trzy moby. No widzicie, kot niby spoko, ale on tak z tymi mobami X trzy to on tak sobie średnio radzi, nie? One tutaj nie mają chyba P D F-a zwiększonego, nie. Critic Chance, Sleep. A, na Sleepa mają resista. Muszę zobaczyć w sumie, bo sam nie patrzyłem, ile expa dostaję. Okej. sześć tysięcy niecałe, no to nie tak źle. Dobra, tutaj podejdźmy. Tutaj mógłbym kotem tankować, a ja znowu zapominam o tym, nie? Dobra, chodźcie tu. Chodźcie, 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 chłopaki, chodźcie. Dobra. No. Okej. Mm.
No, jakby grafikę poprawili. Aczkolwiek wam powiem, że no mi się podoba ta grafika, nie? Tylko że ja mam czterdzieści lat, nie? No to to jest to, jest to właśnie, nie? O. Żaba będzie ten tankował. Ale soldiery nie są agresywne, żaba. No jo. <laughs> Okay. Ruta dajcie jak możecie gdzieś tam. No i pięknie. Dobra. Dzięki, żaba. Spoczko. No i teraz kotek sobie będzie. Aczkolwiek widzę, że tutaj ten kubik teraz nie pracuje za dobrze. Przechwaliłem go trochę. Chyba że na te moby słabo wchodzi, a w tojce lepiej wchodziło. No. Tak, te, te trycy nie wyrabiają z kasą. Nie ma opcji, tutaj nikt nie wyrabia z kasą, to będę podkreślał. Tutaj na szoty i granie takie normalne trzeba sobie zarobić. W sensie albo bawisz się na rynku, albo ten, albo inną postacią, spoilem jakimś zarabiasz. Albo grasz właśnie w jakimś C P ku czy coś, gdzie ta kasa jakoś tam jest rozkładana, nie? Że supporty powiedzmy one z ziemi podnoszą, ale wszystko idzie do wspólnej puli i wtedy dedecy, dedecy mają kasę, nie? Na szoty. No a w tych partii randomowych, no to robią tak, że zrzutki, nie? Jak chcesz iść na przykład z łucznikiem, bo nie dokończyłem z tymi łucznikami, to łucznik, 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 ten żaba chce kupić sukienkę ślubną, cokolwiek to znaczy. Łucznik wtedy jak bierze ludzi, to na przykład powie, że tysiąc, tysiąc shotów, Barif jest tam, dobra, to weźmy tego. Tysiąc shotów, yy... dobra, tysiąc shotów na przykład od głowy, albo dwa tysiące shotów od głowy i wtedy pokazujesz mu, shifta mu robisz na party, że masz to, idziesz na lokację, tam sobie farmisz i on za chwilę, jak mu się szoty jego skończą, to bierze od ciebie szoty, nie? I to jest takie wpisowe jakby do party, nie? O. Spokojnie, panowie. A on już mi rzucił te szoty chyba. I ja to podniosłem. Bo ja nie pamiętam, jakiego ja mam tego. Gdzie to się sprawdzało? Random ja mam akurat. To musiał być fart, że ja, że ja podniosłem te szoty. Dobra. No.
Chodź tu. Okej. Okay. Kot by szybciej latał, ale... Tak, rzuciłem, okej. No nie, na pewno rzuciłem. <laughs> Okej, to nie zauważyłem nawet. Jest dźwięk przy podnoszeniu i nie usłyszałem go. Okej. No, dzięki Vivi, trzymaj się, pozdrów kobitkę i wracaj do nas szybko. Wracaj do nas. Zawsze koło tej osiemnastej mi brakuje twojego buffa. Cyk. Dobra. Ten jest agresywny, tak, to pamiętałem dobrze. No, Barif, Barif się będzie tutaj przesuwał chyba w tą stronę, bo on był bliżej ściany tamtej. Ale mówię, na sześćdziesiątym szóstym levelu to już tutaj Barify nie będą straszne nawet. Chodźmy Lego, Legoula wyciągnijmy. Tutaj w sumie jak mam żabę, to mogę sobie włączyć Transfer Paina na stałe. To będę bezpieczniejszy. I chyba na tym sześćdziesiątym czwartym levelu już ten Transfer Pain, jak jest nawet włączony, to delikatnie ta mana się regeneruje. Nie jest tak, że, że się nie regeneruje. Oczywiście wolniej, nie? Bo to pobiera, ale, ale wyrabiam z maną, bo to już miałem taki przykład tam gdzieś wcześniej. No dobra, to chodźmy tu. I teraz zróbmy tak. Pyk. O. Chodź tu. A się musi rozpędzić, Soldier. Cześć Kamil, cześć. Jest. Coś tu się blisko te moby nie chcą pokazywać, nie? Dobra. Nie, okej. I ładnie. O, ale stun. No. Ale kubik wam powiem, e, hold resistance. P A, te mają sto procent P D F-a i dlatego tutaj nie jest tak dobrze dla mnie. Kurde, to nie jest dobra dla mnie lokacja. Ej, nic nie mówicie. Nic nie mówicie. To nie jest dobra dla mnie lokacja. P D F sto procent plus. Dopiero zauważyłem. Ja tam patrzyłem, no tam wcześniej, wyżej to nie było chyba. Nie, ja na skauta patrzyłem. Łe, to te soldiery to w ogóle nie są dla mnie. Dlatego ten kot tak to bije, jakby chciała nie mógł.
Dobra, teraz dopiero zajarzyłem. No. <gasps> Ej, czemu tam? Czemu on tam pobiegł? What the fuck? Kurde, myślałem, że tego... A, tego przywołałem, a tamtego zaznaczyłem i pobiegłem. Dobra. Dobra, ludziki, tu trzeba zrobić teraz stopa. Trzeba się wycofać. Chodź, żaba. Trochę się wycofamy, żeby tych strzelających tu przyciągnąć. Bo tam za blisko był Barif. Barif to lepiej nie, lepiej się z nim nie bawić. Okej. A, to z tym woła. Ty, dobra, możemy to sprawdzić zaraz. Forgotten tu jest, on jest w miarę bezpieczny. Jak się jego buff skończy, to skoczymy na woła. To żaba, pójdziemy? Zobaczymy, jak będzie, nie? Bo już któryś raz właśnie kolega mi tutaj w, w tym yy, w komentarzach mi pisał o woła, to te antylopy sprawdzimy, on o tych antylopach tak namiętnie. Dobra, no zobaczymy. Może faktycznie to będzie jakiś game changer. Ja bardziej się zastanawiałem nad H S-em na sześćdziesiątym szóstym, ale, ale trzeba być otwartym. Tylko nie wiem, czy tutaj nie ma teleportu i tutaj wadą jest to, że trzeba daleko biec. Coś koledzy, jak analizowali te spoty, to właśnie mówili, że woła spoko, ale jest daleko, żeby dobiec. No ale zaraz to sprawdzimy, bo... Znaczy mówię pod kątem solo, bo jak się idzie całym party, to nie ma znaczenia, nie? Bo to buffa ma się na, ze sobą, ale tak jakby kupić buffa i biec na woła, to może być dla mnie nieekonomiczne. Ale zobaczymy. Yy, wiesz co, Piotr, yy, zapisu streama nie będzie, ale będę robił yy, ten. Yy, na YouTube'a będę wrzucał filmiki z tego. Jak się mi tu wszystko nagra oczywiście. Stwierdziłem, że po prostu dwugodzinnego streama potnę na dwa filmiki czy coś i jakieś takie ciekawsze rzeczy, nie? Dobra. Mm, dobra, to teraz tego tutaj przywołajmy. Chodź. Chodź, skaucie, chodź. Yy, wos, wos, wos. Wos to chyba jest ownowany przez magów. Jeśli pamiętam. Valley of Saint, tak? Czy, czy coś takiego ta lokacja się nazywa?
Yy, to tam magów jest mnóstwo. I tam chyba też są te właśnie problemy z tymi stunami i stunami i z tym wszystkim, a magowie sobie radzą no inaczej, bo oni tam na dwa strzały albo na C D L-u jak walczą. Tak, tak żaba potwierdza, bo on tam był chyba parę razy. No to tam faktycznie to jest jakby Eldorado dla, dla magów, nie? To tam takim fighterem ja nie zdążę dobiec, nie zdążę dobiec, żeby tam cokolwiek zrobić, nie? No. Okej. Pyk. No i podoba mi się, wam powiem, pięćdziesiąt osób jest na streamie. Jestem, jestem mega zadowolony, mega. Jak dwa lata temu czy trzy lata temu próbowałem streamować, ale tam wtedy Wiedźmina streamowałem, bo miałem pięć osób maksymalnie. A tutaj, kurde, pięćdziesiąt osób. Szok i niedowierzanie. Super, dziękuję wszystkim obecnym. Dobra. No teraz tak się trochę ciulowo się poukładały te moby. A pukniemy tego i przybiegną, nie? Jakoś tak zrobimy. Zagrujemy ten, to przybiegną Legoul. Tak, tak myślałem właśnie. Dobra. Szkoda, że tamtego z tyłu tam nie złapało. No. A, dzięki Kamil, dzięki. O, o zaraz mi się kot skończy. To dobra, to nie będziemy czekali na koniec buffa, tylko zabiję te dwa moby i żaba lecimy na wos. Jakiś restok zrobimy. O, jeszcze żaba mi tutaj ten. Daj ruta mu. O kurde, dobra. Żeby, żeby starczyło kota tej. Dobra. No ten kot mi się zaraz kończy, ale nie fart. Żaba, jakby co, to restart sobie przygotuj. Dobra. I buffa nie mam, nic nie mam. Dobra, yy, spróbujemy uciekać? Ale nie, to jest Forgotten, to nie, dobra, zostajemy. Czekaj. Kurwa. Próbuj mnie bufnąć, dasz radę mnie bufnąć? Dobra. Musimy to ogarnąć, żaba. Jest Forgotten, dobra, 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 to jest wszystko git. Kot mi zniknął za jajca. Dobra, wołam nowego kota i idziemy na woła. Nie wiem, czy Forgotten słyszałeś, co mówiliśmy. <clears throat> Zaraz zabijemy te moby i idziemy na ten. Dobra, nowe to, okej.
Dobra, uh, trochę, trochę miałem śmierć w oczach. No normalnie byśmy uciekli, ale kurde, patrzę Forgotten, żeby jakby padł mi na streamie, ale bym płakał. Kurde, blaszka, to bym, to bym miał doła. Dobra, ale udało się. Sytuacja opanowana. Okej. Hmm. Dobra, no to spoczko. Dobra. Na stunie kot stoi. Dobra, to już wiemy, sprawdziliśmy G C tutaj na dole i wiemy, że dla mnie to nie jest dobra lokacja. P D F plus sto procent. Dałem P P Forgottenowi, ale nie przyjął, albo mu odrzuciło. Nie wiem, czy on już zdążył dziecko ogarnąć. Dobra, to so soę dajemy, panowie. I idziemy na woła. A, ty zmykasz, dobra. To dziękuję bardzo za bufka. Dziękujemy. Dobra. A, byłby wstyd, dokładnie, nie?